Wszechświat to ogromne i tajemnicze miejsce, pełne niesamowitych widoków. Kiedy patrzymy w nocne niebo, widzimy gwiazdy, planety i słabą poświatę odległych galaktyk. Ale tam jest o wiele więcej ukryte przed naszym wzrokiem. Wśród tych ukrytych cudów są mgławice, gigantyczne obłoki gazu i pyłu, które odgrywają kluczową rolę w cyklu życia gwiazd. Mgławice to jedne z najpiękniejszych i najbardziej inspirujących obiektów w kosmosie. Występują w różnych kształtach, rozmiarach i kolorach, a każda z nich jest wyjątkowa. Niektóre mgławice są jasne i łatwe do zobaczenia, podczas gdy inne są słabe i można je obserwować tylko za pomocą potężnych teleskopów. Ale mgławice to coś więcej niż tylko ładne obrazki. Są to również ważne laboratoria dla astronomów, którzy badają je, aby dowiedzieć się o narodzinach, życiu i śmierci gwiazd. Rozumiejąc mgławice, możemy lepiej zrozumieć nasze miejsce we wszechświecie. Mgławice to w zasadzie gigantyczne obłoki gazu i pyłu rozproszone po całej naszej galaktyce i poza nią. Są budulcem gwiazd i planet i odgrywają istotną rolę w ewolucji wszechświata. Te kosmiczne chmury składają się głównie z wodoru i helu, dwóch najobficiej występujących pierwiastków we wszechświecie. Zawierają również niewielkie ilości cięższych pierwiastków, takich jak węgiel, tlen i azot. Pierwiastki te powstały w jądrach gwiazd i zostały uwolnione w przestrzeń kosmiczną, gdy gwiazdy eksplodowały. Mgławice występują w wielu różnych kształtach i rozmiarach. Niektóre są małe i słabe, podczas gdy inne są rozległe i wystarczająco jasne, aby można je było zobaczyć gołym okiem. Na przykład mgławica Oriona to dobrze znana mgławica, którą można zobaczyć w gwiazdozbiorze Oriona w miesiącach zimowych. Istnieje kilka rodzajów mgławic, z których każda ma swoje unikalne cechy. Na przykład mgławice emisyjne świecą jasno, ponieważ gaz w nich zawarty jest zasilany przez promieniowanie pobliskich gwiazd. Z drugiej strony ciemne mgławice to gęste obłoki pyłu, które blokują przejście światła. W tym filmie skupimy się na konkretnym typie mgławicy, znanym jako mgławica refleksyjna. W przeciwieństwie do mgławic emisyjnych, które emitują własne światło, mgławice refleksyjne świecą, odbijając światło pobliskich gwiazd. Wyobraźcie je sobie jako kosmiczne lustra odbijające blask gwiazd. Mgławice refleksyjne często znajdują się w pobliżu młodych, gorących gwiazd. Gwiazdy te emitują dużo niebieskiego i ultrafioletowego światła, które jest bardzo skutecznie rozpraszane przez cząsteczki pyłu w mgławicy. Dlatego mgławice refleksyjne często wydają się niebieskie.
Powstawanie mgławicy refleksyjnej jest ściśle związane z cyklem życia gwiazd. Wszystko zaczyna się w gigantycznych obłokach molekularnych, masywnych i zimnych obłokach gazu i pyłu, w których rodzą się gwiazdy. Obłoki te są tak gęste, że grawitacja powoduje ich zapadanie się, tworząc skupiska i jądra. W miarę jak te jądra się zapadają, nagrzewają się i zaczynają wirować. W końcu temperatura i ciśnienie w centrum jądra stają się tak intensywne, że rozpoczyna się fuzja jądrowa i rodzi się gwiazda. Nowo powstała gwiazda płonąca energią emituje intensywne promieniowanie, w tym światło widzialne, ultrafioletowe i podczerwone. To promieniowanie oddziałuje z otaczającym gazem i pyłem, kształtując mgławicę i nadając jej eteryczny blask. Część piąta. Rozpraszanie światła, niebiańska paleta. Urzekające kolory mgławic refleksyjnych, często hipnotyzujący błękit, wynikają ze zjawiska znanego jako rozpraszanie Rayleigha. Ten rodzaj rozpraszania występuje, gdy fale świetlne oddziałują z cząstkami, które są znacznie mniejsze niż ich długość fali. W przypadku mgławic refleksyjnych cząstkami są ziarna pyłu, a fale świetlne to przede wszystkim niebieskie i ultrafioletowe światło pobliskich gwiazd. Te krótsze długości fal światła są rozpraszane przez ziarna pyłu bardziej efektywnie niż dłuższe długości fal, takie jak światło czerwone. W rezultacie postrzegamy mgławice refleksyjne jako głównie niebieskie, mimo że są oświetlone światłem gwiazd, które zawiera pełne spektrum kolorów. To właśnie to rozpraszanie światła nadaje tym mgławicom ich eteryczny i często nieziemski wygląd. Część szósta. Znane refleksje. Eksploracja kosmosu. Kosmos roi się od zapierających dech w piersiach przykładów mgławic refleksyjnych, z których każda ukazuje wzajemne oddziaływanie światła, pyłu i grawitacji. Te niebiańskie cuda oferują astronomom nieoceniony wgląd w procesy powstawania gwiazd i skład materii międzygwiazdowej. Jednym z takich przykładów jest mgławica Irys, znana również jako NGC 723, znajdująca się około 1300 lat świetlnych od nas w gwiazdozbiorze Cefeusza. Delikatna, włóknista struktura tej mgławicy przypomina rozkwitający kwiat, którego płatki są oświetlone przez centralną gwiazdę. Kolejnym urzekającym przykładem jest mgławica Duch, czyli IC63, znajdująca się około 550 lat świetlnych od nas w gwiazdozbiorze Kasjopei. Ta mgławica, przypominająca widmową zjawę, jest oświetlona przez pobliską gwiazdę Gamma Cassiopeiae, niebiesko-białego olbrzyma.
Część siódma. Plejady, zasłona gromady gwiazd. Być może jednym z najsłynniejszych przykładów mgławic refleksyjnych jest ta związana z gromadą gwiazd Plejady, znaną również jako Siedem Sióstr. Znajdująca się około 444 lat świetlnych od nas w gwiazdozbiorze Byka, ta gromada otwarta jest łatwo widoczna gołym okiem. Gromada Plejad jest otoczona słabą niebieską mgławicowością, najbardziej widoczną wokół gwiazd Merope i Alcyone. Ta mgławicowość to mgławica refleksyjna, oświetlona przez jasne niebieskie gwiazdy gromady. Mgławica Plejad jest pięknym przykładem tego, jak światło gwiazd może oddziaływać z pyłem międzygwiazdowym, tworząc oszałamiające wizualne spektakle. Jest to przypomnienie o wzajemnych powiązaniach obiektów w kosmosie i dynamicznych procesach, które kształtują nasz wszechświat. Część ósma. Mgławice i nauka. Odkrywanie kosmicznych sekretów. Poza urzekającym pięknem, mgławice refleksyjne służą jako nieocenione narzędzia dla astronomów, którzy starają się rozwikłać tajemnice wszechświata. Badając te niebiańskie lustra, zdobywamy wgląd w skład pyłu międzygwiazdowego, procesy powstawania gwiazd i ewolucję galaktyk. Widmo światła odbitego przez mgławicę może ujawnić skład ziaren pyłu w jej wnętrzu. Analizując to widmo, astronomowie mogą określić obfitość różnych pierwiastków i cząsteczek w mgławicy, dostarczając wskazówek na temat historii powstawania gwiazd w tym regionie. Co więcej, mgławice refleksyjne dają nam wgląd we wczesne etapy powstawania gwiazd. Obecność młodych, gorących gwiazd oświetlających te mgławice sugeruje, że powstawanie gwiazd jest procesem ciągłym, a badając te regiony możemy dowiedzieć się więcej o warunkach, w jakich rodzą się gwiazdy. Część dziewiąta. Zakończenie. Patrzcie w górę. Kiedy patrzymy w nocne niebo, pamiętajmy, że migoczące gwiazdy, które widzimy, to tylko mała część rozległego i inspirującego wszechświata. Mgławice refleksyjne z ich eterycznym pięknem i naukowym znaczeniem przypominają nam o cudach, które czekają na odkrycie. Więc następnym razem, gdy znajdziecie się pod ciemnym niebem, poświęćcie chwilę, by docenić piękno kosmosu. Szukajcie słabej poświaty mgławic i pozwólcie swojej wyobraźni wędrować między gwiazdami. Patrzcie w górę, bo wszechświat jest pełen niespodzianek. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby zobaczyć więcej fascynujących podróży w kosmos. Zostawcie komentarz poniżej i dajcie nam znać, co myślicie, i koniecznie dajcie temu filmowi kciuk w górę, jeśli się wam podobał.